Czekoladowy czy zwykły globus? Lepiej dzielić się słodyczami, czy zgarnąć wszystkie dla siebie? Śledźcie przygody naszych bohaterów w nowym challenge'u Czekoladowe jedzenie przeciwko zwykłemu na multi do food. Sprawdźmy, co tam mamy. Klucz.
Hey!
Ja też mam klucz. Spójrz, skrzynia. Otwieraj. Coś poszło nie tak. Suzy, jak mogłaś złamać klucz? Jak się teraz dowiemy, co jest w skrzyni? Zrobiłam to niechcący. Chwileczkę, pachnie jak czekolada. To czekoladowy klucz. I w dodatku bardzo smaczny. Okej, ale jak otworzymy skrzynię?
Awesome!
Nie martwcie się, mam pomysł. Co ty znowu wymyśliłaś? Kilka ruchów i gotowe. Wow, to mapa. Wygląda na to, że dziewczyny znalazły prawdziwą mapę skarbów. Wow, to ona! Najwyraźniej Emma ma klucz do skarbu, który zaznaczono na mapie. Pożyczę.
What?
Emma jest zdeterminowana. Nie przeszkadza jej ani upał, ani zimno. Najważniejsze to znaleźć skarb piratów. Hurra, znalazłam go! Suzy, już biegnę. Suzy, przesuń się.
What?
Oto i on, mój skarb. O, Emma otworzyła skrzynię. Ciekawe, co tam jest. Skarby, diamenty, słodycze? Wow! Chodź do mnie. Pięknie pachnie. Sprawdźmy, jak smakuje. W środku musi być coś naprawdę pysznego. Albo i nie.
What?
To obrzydliwe! Już nigdy nie nabiorę się na piracki skarb. Suzy i Kate toczą bitwę. Każda z nich chce jako pierwsza sprawdzić, co jest pod kloszem. I zwycięża Kate. Co tam jest? Wow, prawdziwa torebka Chanel! Marzenie każdej dziewczyny. Co jest w środku? Wow, przeszłaś metamorfozę. Bardzo ci pasuje. A co tam jest? Wow, ale fajne, lakier do paznokci. Chcesz, żebym zrobiła ci manikiur? Pewnie. Zrobię z ciebie prawdziwą ślicznotkę. Kate, czy trzy kolory naraz to nie za dużo? To jest to, czego właśnie trzeba. Suzy, jesteś prawdziwym rosomakiem. Przynajmniej teraz możesz jeść bez widelca, wystarczą paznokcie. Nie chciałam takiego manikiuru. Suzy, teraz twoja kolej.
W ten sposób będziemy czekać do rana. Kate, pomóż jej. Wyglądasz jak dinozaur. Pomocy, mam łapy. Ach tak? A masz. To boli. Suzy postanowiła pozbyć się swojego manikiuru. Nam się tak bardzo podobał. Przynajmniej teraz mogę w spokoju podnieść klosz. Wow, co za torebka. Mam ochotę ją zjeść. Nie chcę się otworzyć. Spróbuj zębami. To jest najlepsza torebka w historii. Jest piękna i bardzo smaczna. Ja też taką chcę. To jest pyszne. Wow, coś tam jest. Co tam jest? Ja też mam lakier do paznokci w torebce. Chcesz? Teraz ja mogę ci zrobić manicure. Tak, chętnie. Suzy, czy tak można traktować swoich najlepszych klientów? To jest najlepszy manicure. Gotowe. Co się stało z moimi paznokciami? Manicure za manicure. Co za koszmar. Jak ja mam chodzić z takimi palcami? Suzy to nie obchodzi. Delektuje się smakiem swojego czekoladowego lakieru.
Mhm.
Czy to naprawdę czekolada?
Yeah.
Pyszne.
Come on!
Podnosimy. Co to jest? Pusty kubek. U mnie też jest pusty. Mam pomysł. Trochę kakao. Suzy, co ty znowu kombinujesz? Koc, żeby było przyjemniej. I moja ulubiona książka. To jest idealny wieczór.
Awesome!
Tak, to naprawdę super.
Yes!
Chyba do ciebie dołączę. Ciepłe mleko i kakao to jest właśnie to, czego trzeba.
Cool!
Spróbujmy. O nie, mój kubek!
What?
Suzy, nie ciesz się zbyt wcześnie. Pamiętaj, w jakim wyzwaniu bierzesz udział. Chwileczkę. To jest kubek z czekolady. Dlaczego on zawsze ma szczęście? Mmm, to jest pyszne. Roztopiona czekolada jest moją ulubioną. Jest taka miękka, ciepła i słodka. Rozkosz. A ja też doskonale spędzam czas ze swoją książką. Bez całej tej pysznej czekolady. Kto tym razem jako pierwszy sprawdzi, co jest pod kloszem? Suzy czy Kate? Suzy, co tam mamy? To czekoladowy pantofelek z cukierkami M and M's w środku. Poszczęściło mi się co za pyszności. Od czego by tu zacząć? Hmm, zacznę od tego małego cukiereczka. Trochę magii. Wow, niebieska czekoladowa fontanna. Emma, nie ma co zazdrościć. Może Suzy się z tobą podzieli. W międzyczasie możesz poszukać kubka. Po co kubek, skoro jest pantofelek? Wow! Fajnie. Spróbujmy.
Jakie to pyszne.
Mm.
Dlaczego ona ma zawsze szczęście? Czekoladę można jeść bez końca, zwłaszcza gdy jest taka pyszna.
Mm.
Komuś tu przydałaby się kąpiel. Moja kolej. Co za but! Taki jaskrawy i piękny. Okej, dopóki Kate jest zajęta, mogę cieszyć się fontanną ile chcę. Suzy, to właściwie moja kolej. Dobra, czas się pożegnać. Wystarczy. Nie smuć się. Zobacz, jakiego mam świetnego pantofelka. Zamierzam go teraz przymierzyć. Wow, co za gibkość. Jest idealny. Pasuje mi? Tak, tak, tylko opuść już tę nogę. Po prostu mi zazdrościsz. Oczywiście. Jesteś przecież prawdziwym kopciuszkiem. Wow. Pora iść na bal. Ups. Boję się, że czas minął. Kate, gdzie się podziałaś? Nie, Kate! Kate, jesteś tam? Podnosimy. Śminki. Tylko która ma te czekoladowe, a która prawdziwe? Kate coś wyczuła. Mmm, czekolada.
Mm.
Szczęściara. Kate, twoje zęby są w szmince. To wygląda przerażająco. Co? Zaraz to naprawimy. Suzy, co ty znowu wymyśliłaś? Ty i tak pięknie wyglądasz. Gotowe. Wow, to niezwykłe rozwiązanie. Kate? Co za pocałunek. Od tego nie da się uciec. Zadziałało. Kate, nie masz nic przeciwko, ja tylko spróbuję. Tę i tę i może jeszcze tę. Mmm, to jest takie pyszne. Kate, nie smuć się. Następnym razem będziesz ostrożniejsza. Fu, to prawdziwy globus jest do niczego. A mi się poszczęściło, mam całą czekoladową ziemię. Zacznę pierwsza. Okej. Suzy, wywołałaś trzęsienie ziemi.
What?
Co to było?
No.
Myślę, że to jego sprawka.
Zdecydowanie. On za tym stoi. Dawaj, zaczynaj pierwsza. Tak, tak będzie lepiej. Suzy, nie, przestań, nie rób tego. A co z bezpieczeństwem Emmy? Ruszamy! Pomocy! Co się dzieje?
No!
Przejęcie ziemi zakończyło się sukcesem. Mmm, to jest takie pyszne. Suzy, opuść mnie na dół natychmiast. Nie ma mowy, zostań tam. Podczas gdy ja rozkoszuję się moim czekoladowym globusem. Co za pyszności. Nie! Cheetosy? Ale czemu takie ostre? Ojej, i w dodatku tak bardzo!
Oh no!
Przynajmniej nie masz ich tak dużo. A co ja mam powiedzieć? Ty też masz mało. Zobacz, ile ja mam. Nie dam rady. Dlatego, Jill, ty zaczynasz. Ja? Dobra. Mam pomysł, jak zjeść moje Cheetosy. Tylko będę potrzebowała do tego pensety. Dzięki temu nie poparzę sobie rąk. Życzcie mi powodzenia. Ojej, to jest takie ostre! Potrzebuję natychmiastowej pomocy. Przecież mam... Tak, mam spryskiwacz na wodę. Gdyby nie on, to bym spłonęła. Kate, teraz ty.
Come on!
Ja? Dobra. Chyba sobie poradzę. Dam radę. Do dzieła. Myślę, że zaraz będzie niezła akcja. Nie czuję się zbyt dobrze. A! Ojej. To chyba właśnie oznacza mieć w sobie ogień. Żyję, nic mi nie jest. Patrząc na ciebie, to mam wątpliwości. O tak. A przede mną jeszcze cała wieża tych ognistych Cheetosów. Nie chcę. O właśnie, muszę zaopatrzyć się w mleko. Powinno mnie uratować w razie pożaru. Jak na razie nie jest tak źle. Jakoś to znoszę. Oj, oj, to nie potrwa długo. Wszystko okej. Okej? Ja prawie spłonęłam. Ja też. Nie, jest super. Nawet mi to smakuje. Smakuje? No dobra, ale mleko nie może się zmarnować. Trzeba je wykorzystać. Co ty narobiłaś? Po co? Wielkie dzięki. Teraz jestem cała mokra.
Lubię gumy do żucia, ale te są zbyt kwaśne. Ja mam z nich całą wieżę. A ja mam jakąś dźwignię? Nie rozumiem, po co mi to. I nie chcę tego sprawdzać. Jess, ty zaczynasz. Jeden cukierek. Nie jest źle. Myślę, że z jednym sobie poradzę bez większych problemów. Jednak nie, jest bardzo kwaśny. Ale aż tak? Paskudny cukierek. Ale może ci się spodoba. Więc śmiało, jedz. Muszę to sprawdzić. Im szybciej zacznę, tym szybciej skończę. Więc do dzieła. Muszę zjeść wszystkie naraz. Więc najpierw muszę się pozbyć niepotrzebnych opakowań. Okej, zaczynamy. To jest straszne. Fu, aż mi twarz wykręca. Nigdy nie jadłam czegoś kwaśniejszego. Co robisz? Trzeba je zjeść. Nie będę tego jadła. Po prostu nie jestem w stanie tego zrobić. Lepiej niech Kate sprawdzi tę dźwignię. Przekonajmy się, do czego służy. A ty dokąd? Stój! O wow! Mam całą beczkę tych cukierków. Ja w przeciwieństwie do was lubię kwaśne słodycze. Dlatego to jest dla mnie prawdziwy prezent. Jestem gotowa w nich zanurkować. Ojej, chyba przesadziłam. Nawet ja nie dam rady. Są takie kwaśne, ale i tak jest fajnie. O nie, tylko jedno jajko Kinder. Ty masz jedno, a ja mam całą masę. I to ma być dużo. Spójrzcie, ile ja mam. Ale Jess, to ty dzisiaj zaczynasz.
Hmm.
Jestem gotowa. Uwielbiam Kindery. Ciekawe, jaka niespodzianka czeka na mnie w środku. Wow, to jest pierścionek. Ale super. Ech, już sobie wyobrażam księcia, który oświadcza mi się z takim właśnie pierścionkiem.
Oh, baby.
Moja kochana Jess, wyjdziesz za mnie? Oczywiście, że tak. Więc przyjmij ode mnie ten pierścień.
Oh, baby.
Ech, całkiem się rozmarzyła. Czas ją obudzić. Co ty robisz? Przerwałaś mi. Wystarczy tego bujania w obłokach. Teraz moja kolej na jedzenie kinderów. Wow, ja też mam jakąś nagrodę. To chyba popit. Skoro w jednym był prezent, to znaczy, że prezenty są we wszystkich, więc na co ja czekam?
Co to może być? Wygląda jak części czegoś większego. Dokładnie, zrobię z tego jeden wielki popit. Jakie to piękne! Wygląda jak kwiatek. Tak, to jest kwiatkowy popit. I piękny, i uspokaja. Cieszę się razem z wami, ale teraz moja kolej na zjedzenie jajek Kinder. Ja też je uwielbiam. Wow, jak dużo prezentów! Nieoczekiwanie dużo. Ja też chciałabym tyle mieć. To prawda, prezentów jest bardzo dużo, ale to nie szkodzi, kosmetyków nigdy za wiele. Zaraz zrobię sobie makijaż i będę najpiękniejsza. Ojej. Ale okropnie! Same jesteście okropne, po prostu się nie znacie. No i gdzie są smakołyki? Ja też nie rozumiem. Pewnie są w drodze. O, to jest takie proste i przede mną cała butelka Fanty, niesamowite. Oj, też bym się napił Fanty. Ona jest moja i tylko moja, zwłaszcza że tak bardzo chce mi się pić. Jakie to pyszne! Ojej, spójrzcie, zrobiłam bąbelki. <laughs> Ale super wyszły. Ciekawe, co mnie czeka.
Okay.
Wow! Ale dużo kieliszków! O tak, jest ich całe mnóstwo. Nie martwcie się, podzielę się ze wszystkimi. Muszę tylko otworzyć butelkę. No to trochę sobie poczekamy. Nie mamy tyle czasu. Daj, ja ci pomogę.
What?
A to dopiero. Okej. Wszystko, co muszę zrobić, to rozlać to do kieliszków. I nawet wiem, jak będę to pił. Mam jeden niezawodny sposób na to, żeby było fajnie i smacznie. Do tego będę potrzebował specjalnych okularów.
Uh-oh.
Okulary ze słomek! Dokładnie. Są takie fajne, że można się przez nie napić.
Mm.
Okej, ale kiedy dasz mi trochę? Mi też. Z chęcią spróbowałybyśmy Fanty. Ale skoro jesteś taki zachłanny, to zrobię ci specjalny żart.
Wow.
Wszyscy kochają Fantę, ale surowe jajka? Zobaczymy, jak sobie z tym poradzisz. Ale to jest pyszne! Mógłbym to pić bez końca. Ojej, fu, co to jest? Co za obrzydlistwo? Jajka? Ale dlaczego tu są jajka? To był tylko żarcik. Suzy, kto to zrobił? Ty? A może ty, Monika? Ojej, co to? Wow, teraz ja naciskam przycisk. Dziwne. Gdzie ona się podziała?
Ale mam farta, mam najwięcej kieliszków i litry fanty. Nie jestem nawet pewna, czy dam radę to wypić. Ale na pewno spróbuję. Jakie to jest piękne. Czuję się jak prawdziwy magik. I to jeszcze nie wszystko. Została jeszcze jedna butelka fanty. Och, jakie to jest fajne. Ojej, jestem taka szczęśliwa. W końcu mogę to wypić. Nie jestem w stanie się zatrzymać. Co ona tak długo robi? Zaraz zasnę. Sprawdźmy, gdzie ona jest. Musimy tylko do niej zadzwonić. Wow! Ona ma tam tak dużo fanty. Tak, i jest cała moja. Chłe, chłe, chłe. Dajmy tej chciwusce nauczkę. Chyba możemy spróbować potrząsnąć komputerem. Co wy tam robicie? To jeszcze nie wszystko. Teraz musimy dodać trochę wody. Ale wy jesteście! Ha, no jacy, jacy jesteśmy? Jestem cała mokra. Ha, udał nam się żarcik. Jesteście podli. Co ja wam zrobiłam? Ojej, trochę przesadziliśmy. Ile czekolady! Chyba tona. Oczywiście ja mam trochę mniej, ale nie jest źle. Mam tylko jedną tabliczkę. A ja mam cały domek z czekolady. Mógłbym w nim zamieszkać. I tak to ja zaczynam jako pierwsza. Mam nadzieję, że czekolada będzie pyszna. Naprawdę, jest pyszna. Smakuje ci? Bardzo. Chcę więcej.
Hey.
Andy ma jej całe mnóstwo. Co? Nie dotykaj mojego domu. No puszczaj, co ty robisz? Zwariowałeś z tą czekoladą. Trzeba było nie kraść. Monika, teraz ty. Z przyjemnością. Ale moim czekoladkom czegoś brakuje. Myślę, że z bitą śmietaną będą idealne. To świetny pomysł. To musi być bardzo, bardzo smaczne. Oczywiście, że jest pyszne. To będzie czekoladowa kanapka. Ojej, a co ja mam do tego? Nie martw się, dzięki temu jesteś słodszy. Zwłaszcza, że bita śmietana jest pyszna. Okej, no jedz już tą swoją kanapkę. No jem, jem. Chcę się nią delektować jak najdłużej. Ale to musi być pyszne.
Aż mi ślinka cieknie. Ale chciałabym tego spróbować. Andy!
Hey!
A ty na co czekasz? Ty też masz tyle czekolady. Tak, i to cały dom. Będę potrzebował pomocy. Dlaczego wszystko leci na mnie? Nie tylko na ciebie, ja też jestem na linii ataku. Nie ma się co złościć, ja tylko robiłem okno. Okej, będzie łatwiejszy do zjedzenia. Ale fajnie. Jeju, dorwał się jak dzikus. Jakby nigdy wcześniej nie jadł czekolady.